Siemanko na kolejnym odcinku. Dzisiaj no, zamykamy stajnię, podbieramy jajka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 15, 16, 17 kur, 4 kaczki. Raz, dwa. Łocie chwyca, ale jojko. No, z 6, 7 centków ma na pewno. Miękka skorupka. 3, 5, 3, 4, 5. 6. O, kurka wodna, rekord. Będzie. 6, 7, 8. 8 jajek, chyba że wczoraj nie były zbierane. Ja nie wiem, bo ja wczoraj nie zbierał. To ja wczoraj stajni nie zamykał. Albo ja zamykałem stajnię? Nie wiem, czy to wczoraj. Nie, ja wczoraj nie zamykał stajni. Albo ja żem zamykał. Nie wiem, kto zamykał. <laughs> Nie wiem nawet, kto zamykał. Tutaj to nie będzie, nie będzie. No, u nas pogoda deszczowa, ciągle leje. Jest wszędzie tak mokro. Wczoraj się już kopałem nową przykopę. Zamówiliśmy 300 kilo nawozu. O, Kicia, chodź, kici, kici, chodź. Cia. Chodź, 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 Batmanie, chodź. Chodź, chodź, kici, kici, kici. Kici, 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 chodź. Chodź. Kici, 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 kici. Kicia, chodź, chodź. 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 Chodź, kici, kici, chodź. Tak to się nic nie zmieniło. No, nawozu zostało 200 kilo saleczaku i 100 kilo salety na zboża. O, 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 schodzi kicia. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.